Bella Wants Blood to gra z gatunku Tower Defense, która wyróżnia się nieco niekonwencjonalnym podejściem do formuły. Gracz nie tylko stawia budynki atakujące nadciągające hordy przeciwników, ale również sam wyznacza ścieżkę, którą wrogowie będą podążać. Produkcja została stworzona przez studio Sonderland i miała swoją premierę na Steamie dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Oprawa graficzna mocno nawiązuje do stylistyki gier szesnastobitowych z wyraźną dominacją koloru czerwonego. Zarówno stawiane budynki, a właściwie jednostki, jak i przeciwnicy to żywe organizmy o spaczonym, groteskowym wyglądzie. Choć estetyka może wydawać się niepokojąca, idealnie wpisuje się w klimat całej produkcji. Ścieżka dźwiękowa nie odbiega od współczesnych standardów i jest jedną z mocniejszych stron gry. Rozgrywka polega na przemierzaniu kilku lokacji, pomiędzy którymi wybieramy drogę przejścia na mapie, decydując tym samym o zdobywanych po drodze bonusach. Mogą to być zarówno nowe jednostki obronne, jak i możliwość rozbudowy długości ścieżki, którą poruszają się przeciwnicy w stronę naszej bazy. Na gracza spada decyzja, czy wydłużyć szlak, zyskując więcej czasu na eliminację wrogów, czy może zainwestować dodatkowe jednostki, co przełoży się na większą siłę ognia. Rozpoczęcie każdej potyczki to etap budowy. Wyznaczamy trasę wrogów i rozmieszczamy wzdłuż nich jednostki obronne. Każda z nich posiada unikalne parametry, takie jak zadawane obrażenia, zasięg czy też szybkostrzelność. Kiedy jesteśmy już gotowi, rozpoczyna się faza obrony. Przeciwnicy ruszają naprzód, a naszym celem jest ich eliminacja, zanim dotrą do centrum bazy i zranią Bellę. Jeśli uda się odeprzeć atak, otrzymujemy możliwość wyboru dalszej drogi prowadzącej do finałowego bossa. Warto przemyśleć, które bonusy bardziej się przydadzą i dostosować trasę podróży do własnej strategii. Po pokonaniu głównego przeciwnika odblokowujemy nowe jednostki oraz ulepszenia, co zwiększa tym samym naszą siłę bojową. Ocena pozytywna pięć na dziesięć. Choć gra jest dopracowana i ma kilka interesujących pomysłów, niestety nie oferuje nic, czego nie widzielibyśmy już w innych tytułach tego gatunku. Na uwagę zasługuje udana oprawa dźwiękowa, jednak to za mało, by zatrzymać gracza na dłużej. To solidna, choć niezbyt wyróżniająca się pozycja wśród wielu podobnych produkcji. Grywalna, ale nic szczególnego. Gra na Steamie kosztuje dwadzieścia trzy złote. W przypadku cen światowych znowu przodujemy, u nas jest to dwadzieścia trzy złote. Ceny na świecie rozpoczynają się od dziewięciu złotych i oczywiście strefa euro nieco taniej, dwadzieścia jeden groszy, dwadzieścia jeden złotych z groszami. Grę możemy nabyć jedynie na Steamie, nie ma jej aktualnie w sprzedaży w żadnych keyshopach.
I aktualna cena na Steamie to dwadzieścia trzy złote. Patrząc natomiast na wyprzedaże, to najtaniej grę można zdobyć za około jedenaście złotych z hakiem i tutaj ostatnio taka aktualna nie najniższa cena była około trzech tygodni temu. Jeżeli popatrzymy na oceny gry, tutaj spośród stu dwudziestu pięciu recenzji, dziewięćdziesiąt sześć procent spośród nich jest pozytywnych. I patrząc na wykres, wszystkich tych recenzji jest sto dwadzieścia siedem, z czego negatywnych jest jedynie pięć. I teraz patrząc na te negatywne recenzje, goście narzekają tutaj głównie na to, że gra jest bardzo powtarzalna i nie ma regrywalności. A tutaj koleś mówi, że po ostatnim update'cie poziom trudności znac-, znacznie wzrósł, co go troszkę po prostu od gry odrzuca. Jeżeli zobaczymy na aktualizacje poczynione przez deweloperów, to tych nie było na zbyt dużo i ostatnia jest z października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i tyczy się aktualizacji odnośnie sterowania i też gry na Steam Decku. I jak widzimy, gra nie jest też modowalna i nie ma żadnych tutaj poradników w sekcji z poradnikami. Tytuł nie posiada wsparcia dla języka polskiego. Mamy tych języków osiem, ale niestety nie polski. Jeśli chodzi o dźwięk, jest on po angielsku. Mamy natomiast piętnaście osiągnięć, jeśli chodzi o możliwość ich uzyskania. Niestety nie ma żadnych kart, tak więc tutaj jest pewna posłucha. Gdy będziemy chcieli sprawdzić, ile czasu zajmie przejście nam tej gry, to tutaj dwie osoby wypowiedziały się, iż zajmie to około trzydziestu jeden godzin, ale to troszeczkę dziwnie dla mnie wygląda, ponieważ te dwie osoby twierdziły tak jednocześnie. Co do tego, ile osób to pogrywa, to niestety Steam Chart wyświetla błąd, natomiast wtyczka Steam Inventory Helper pokazuje, że obecnie jest to jedna osoba, to akurat byłem ja, no i najwięcej w ciągu dwudziestu czterech godzin to były dwie osoby, a taki totalny pik to coś około siedemdziesięciu osób. Gra po instalacji zajmie nieco ponad sto siedemdziesiąt cztery megabajty na dysku. Natomiast jeżeli grę będziemy chcieli pobrać, do pobrania będzie sto trzy megabajty, a właściwie sto cztery. Zapraszam Was także do odwiedzenia mojej strony W W W pod adresem jakżeby inaczej hakimodo kropka p l. Znajdziecie tam zarówno recenzję tej gry, jak i też recenzję innych gier, które poprzednio opisywałem. Jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem mojego kanału, zapraszam do dołączenia do grona moich widzów. Zostaw lajka, wrzuć komentarz, podziel się swoimi uwagami. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnej recenzji. Zapraszam Was także na mojego Discorda. Jeśli masz chęć po prostu porozmawiać, to zapraszam, będziecie mile widziani, link w opisie. Podobnie zapraszam także swojej grupy Steam Widzowie Hakiego i tutaj mam system kuratora, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany tymi grami, które ja polecam, które mi się nie podobały, które są takie, można powiedzieć, nijakie, nie wiadomo w którą stronę, zapraszam do obserwowania kuratora, link także w opisie.